I jest, proszę Państwa, bardzo ładna technika na miękkim przełożeniu. Rita dojeżdża jako zwyciężczyni swojej kategorii wiekowej, uśmiechnięta, zadowolona Rita Malinkiewicz Guzmana Zator, zwyciężczyni kategorii kobiet 2, a więc przedział wieku 15-18 lat. Serdecznie gratulujemy, znakomita forma tej zawodniczki, no i jaka przewaga nad kolejnymi koleżankami, to Państwo sami widzicie, tam jeszcze nie ma kolejnej zawodniczki na początku tej dróżki dolotowej wśród tej zieleni, która tak powoli, powoli dopiero zaczyna po tych opadach zielenić się, a więc ten las Lipie będzie jeszcze piękniejszy. Właśnie wśród tej raczkującej zieleni wjeżdżają zawodniczki. Kolejna z nich z numerem 211, Bal Agnieszka, na znakomitym drugim miejscu. Gratulujemy Agnieszce, KS Luboń Skomielna Biała, takie reprezentuje klub, a więc Malinkiewicz Rita, zwyciężczyni, Bal Agnieszka, drugie miejsce kategorii K2. I z numerem 202 Rapacz Monika na doskonałym trzecim miejscu. Fajnie wygląda w tym niebieskim stroju klubu GKS Raba Wyżna Podkarmia. A więc trzecie miejsce tej zawodniczki mamy trzy już w tej kategorii wiekowej. No i oczekujemy kolejnych. Przypominam, że wśród najmłodszych kobiet po pierwszym okrążeniu prowadziła Estera Siarka, również z Raby Wyżne Podkarmie.
Bo jeszcze jadą.
Bartosz Bożek i tu z numerem 210 Karkula Kaja, nieoficjalnie na czwartym miejscu. Mówię nieoficjalnie, bo oczywiście sędziowie jeszcze trasowi będą musieli potwierdzić, czy te zawodniczki przejeżdżały koło nich, ale chyba tak, bo na piątym miejscu Wojtyła Gabriela Guzmana Zator. One zamieniły się miejscami na drugim okrążeniu. Żółto-czarna koszulka to koszulka zawodniczki Ceremon Agnieszki Sokała Kępy. Z numerem 213 Latawiec Justyna, również KS Luboń Skomielna Biała. Kategoria K2.